Cześć, witamy po raz kolejny miłośników motocykli Daytona modelu Dymoto sto dwadzieścia pięć X, a wiem, że jest Was bardzo, bardzo dużo. Dostawa listopad, grudzień już niedługo będzie u nas. Myślę, że niedługo będę się z Wami kontaktował w celu opłaty resztę wpłaty i będziemy później realizować. Mogliście zobaczyć już naszą modyfikację przodu, i która cieszy się dużą popularnością. Praktycznie każdy, który zamawia u nas te modele, czy to na dostawę listopad-grudzień, czy to na dostawę już wiosenną, między pewnie marcem, kwietniem, ale to wszystko będziemy potwierdzać bliżej sezonu, na, na co też, na co zwrócić uwagę przy, przy przygotowaniu. Modyfikację przodu będziemy mogli zrobić od razu przy, podczas przeglądu zerowego przy przygotowaniu Waszego pojazdu do Was i zarówno w dostawie listopad, grudzień oraz wiosennej. Modyfikację tłumika możemy tylko i wyłącznie zrobić w dostawie listopad, grudzień, bo motocykle w większości przypadków zostaną u nas, bezpłatnie przechowywujemy i będziemy mogli zrobić kilka tych modyfikacji. W sezonie jest to na pewno niemożliwe, bo na modyfikację tłumika najdłużej się czeka. Po prostu robi to jedna osoba, fachowiec i wymaga to czasu. Dlatego jak chcecie modyfikację tłumika, to osoby, które u nas zamówiły, osiem osób, dawno już ta dostawa jest sprzedana, to proszę o kontakt, żebyście taką usługę sobie domówili. osiemset dziewięćdziesiąt złotych dla Was, normalnie tysiąc złotych dla osób z zewnątrz, którzy kupili motocykl, nie u nas, ale w innym salonie, więc też mają prawo skorzystać, ale tylko w okresie jesień-zima. A e, dzisiaj wracamy do tematu centrowania, bo udało mi się pozyskać materiały od osoby, która nam centruje te koła. Jakie jest odchylenie? Mówimy tu o motocyklu, który ma ponad trzy tysiące kilometrów e, i jakie ma odchylenie przed, jakie ma odchylenie po centrowaniu, żeby Wam, e, wam to pokazać. Z tego, co rozmawiałem z tym fachowcem, takie dociągi ręczne sprawią, że to jest tak naprawdę już na dłużej wytrzyma i nie będzie problemów. Pamiętajmy, że to jest część eksploatacyjna i zaleca się chociaż raz na rok albo raz na dwa lata dać do centrowania koło przód i koło tył, bo jest też szprychowe, żeby to działało prawidłowo. Długi wstęp, ale mm, było dużo do przekazania. Teraz zobaczcie sobie, jak wygląda już założone koło po centrowaniu i zaraz Wam pokażę skrót przed i po, relacja z, od naszego fachowca. Zachęcam do składania zamówień na okres, na dostawę wiosenną, wiosenną, wiosna dwa tysiące dwudziesty szósty. Żeby aktywować rezerwację, wymagana jest wpłata zaliczki tysiąc pięćset złotych. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Postaram się jeszcze, jak zobaczycie relację, jak było centrowane te koło u kolegi, postaram się jeszcze wsiąść na motocykl, jak mi go przygotują, bo jak widzicie, jest też rozebrany, plasticzki ściągaliśmy w pewnym celu, o którym też będziemy mówić innym razem. Przejadę się i zobaczymy, jak kierownica zachowuje się po już usłudze centrowania, która, przypominam, kosztuje u nas sto pięćdziesiąt złotych.
Mierzymy koło, odchylenia lewo, prawo. Mamy około milimetra. To jest dużo, normalnie powinno mieć do dwóch dziesiątych milimetra. Mierzymy czujnikiem zegarowym odchylenia, w tym wypadku góra-dół. Podobnie jak lewo-prawo, góra-dół jest niecały milimetr. W tym wypadku jest to też zdecydowanie za dużo i na pewno będzie odczuwalne na, na drodze, jeżeli to jest jeszcze przód i ma klasyczną oponę szosową. Tak, po zrobieniu dobrych naciągów i ustawieniu koła mamy wynik na boki dwie dziesiąte. Jak na taką felgę to jest super. Teraz góra-dół. Dokładnie tak samo. Tam większe jest takie jedno uderzenie, ale to jest na, na spawie. Więc teraz przy dobrym naciągu ustawienie jest trwałe i można na długi czas jechać.
No i podchodzimy sobie do koła. Zresztą możecie sobie teraz zobaczyć Daytonkę bez owiewek. I tu już mamy zamontowane koło. Jest już wyważone przez nas. Jest wcześniej wycentrowane. Chodzi bardzo fajnie. No i teraz zobaczcie sobie, zobaczcie sobie relację już, jak to osoba, z, która centruje, jak to było przed, jak wygląda po, czyli w takim stanie. No jak już przygotują mi go do testów, to przejadę się i Wam pokażę, czy ta kierownica drga, czy nie drży. Dobra, mamy już zamontowane koło przednie, zmontowane Daytona i po raz kolejny Wam pokażę mniej więcej, jaki jest efekt po naszym centrowaniu, więc zapraszam za kierownicę Daytony modelu Dymoto sto dwadzieścia pięć X.
Dobra, jesteśmy, zatrzymaliśmy się na stopie, żeby nie było. Sprzęcik ma już ponad sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem, więc swoje jeździ. Na chwilę obecną jest ok. No i teraz e, sprawdzimy, czy przy tym sześćdziesięciu kilometrach po naszym centrowaniu, e, czyli po zredukowaniu po prawie milime-, milimetra, e, odchyłu jest. Ani drgnie, więc robota zrobiona dobrze. Jest ok. Dobra, jedziemy do miasta, wracamy e, i małe podsumowanie. Dosłownie osiem minut mi zajęło. Zajęło dojazd z firmy Husator z centrum do centrum miasta. No i powiem Wam szczerze, motocykl już ma ponad sześć tysięcy, nic nie stracił na mocy, jest bardzo dynamiczny. E, tylko ważna uwaga dla Was, jak chcecie jeździć w mieście, w korkach, gdzie jest ciasno, e, zdejmijcie proszę, tak jak Wam już nieraz pokazywałem, kufry boczne, bo jest schiza niesamowita, macie wrażenie, że się zmieścicie i ciągle sobie przypominacie, kurde, mam e, kufry. Jeździ bardzo fajnie, jest dynamiczny, mocny. No i słuchaj, cza-, słuchajcie, czas przyszedł na e, z, e, odkrycie kart. O dwudziestej zapraszam Was na premierowy odcinek z pomiaru na hamowni. Zobaczcie sobie, czy rzeczywiście ma te czternaście koni. Po jeździe, po tym jak to, jaką to ma moc, rzeczywiście można potwierdzić. I tak normalnie jeżdżą sprzęty, ale czy ma? No to już zapraszam na kolejny odcinek. Tam będzie też mega, pra, pra, mega prezentacja i mega premiera i oferta dla wszystkich tych, którzy chcą kupić ten motocykl i czekają na dostawę wiosenną, część wiosenną. I tam będziemy w tym odcinku będziemy mieć dla Was specjalną ofertę dla osób, którzy chcą mieć na wiosnę w pierwszej dostawie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku właśnie motocykl Daytona model Dymoto sto dwadzieścia pięć X. Zapraszam o dwudziestej, widzimy się ponownie. Cześć!